No i co, ja myślę, że to będzie... Co jest? Robię screena, ała! Nie, ginę! Ojejciu! Uciekam, uciekam! Uciekam! Cześć, siemano, ja jestem Karmol, a dzisiaj sobie zagramy w Minecrafta. Ogólnie, czy ktoś chce mi powiedzieć, jakim cudem było wtedy tyle zombiaków w jednym miejscu? To była chyba jakaś epidemia albo coś. Ale już zniknęli i jest tutaj już bezpiecznie i nie wiem, o co chodziło wtedy. A dzisiaj chciałbym wam pokazać, co się zmieniło z ostatnim live'em, który był w poprzednią sobotę. Dobra, to idę sobie na miejsce pierwsze, w którym się zmieniło. I to jest tutaj, tak, nasza piękna, kochana kopalnia. Zmieniłem sobie tak, żeby ładnie to wyglądało. Tutaj dałem schody i pochodnie, i tutaj jeszcze to skopałem. I to jeszcze mogę w sumie skopać. No i jest gitara, to mogę wrzucić. I już jest jeden pomysł na imię dla jednego kotka. I jak będę miał kowadło, bo mam tutaj name, ta, name tag, to go nazwę, tego białego chyba nazwę. I również zebrałem dużo drewna na live'iku, bo drewno może mi się przydać. A dzisiaj chciałbym zrobić zagrodę dla moich pięknych, kochanych lam. To więc drewno mi się na pewno przyda, przyda, to sobie teraz yy, pozamieniam sobie na te yy, płotki. I dobra, teraz robię tak. Tak się chyba robi. Nie no, zawsze się pomylę, no zawsze się pomylę. I dobra, zbieramy i przestań tam miauczeć, proszę was. Bo to jest naprawdę irytujące. I ogólnie to mam nadzieję, że już tyle zombiaków moją wioskę nie zaatakuje. Kotek. Ryby, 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 ryby. Rybki, rybki. Rybki. Chodź ta. Rybki, rybki. Kotku. Czekaj, smycza. Bo on mi ucieknie chyba. Jak ja żem oswaja, oswajał was? Jak ja żem was oswajał? Dobra, nie pamiętają. Ale też jakoś szybko kotek, kotek. Kotku, nie uciekaj! Złapię cię na smyczy i będziesz mógł. Ucieka mi, ucieka mi, ucieka mi, ucieka mi. Haha, mam cię.
Chodź. To nie był dobry pomysł. Dobra, czekaj. Muszę z tobą iść do domku, żebyś mi nie uciekł. No i jesteś mój. Chodź, kotku. Kotku, chodź. Masz tu jeszcze żarełko. Chodź. Dobra. No i mam kotka. No to naprawdę dobrze. No nie, zerwał mi się. Szybko, szybko. Gdzieś ty smycz tą jedną masz. Ja już zjadłeś. O nie, dobra, tu jest. Chodź, kotku. Wiecie, ale ja jestem wielkim kociarzem. Dobra, chyba nie będę już przykarniał już więcej kotów, bo to będzie dramat, a ty masz żarełko. I dobra. I tutaj zombiaki słyszałem gdzieś, goniły kogoś. A już nie gonią, to dobra. I to to jest takie piękne terytorium. Tu sobie zrobimy ten stajnię? Jak to się nazywa? Nie wiem, ale to dla lam. Każdy wie, o co chodzi. Ale potrzebowałbym jeszcze wejścia. I fajnie jakbym miał wełnę, bo ten wtedy mogę... Mam jedną, ale potrzebuję ten sam kolor. I nie mam. Nie mam. Albo jestem ślepy. Nie, nie mam. Dobra, to trzeba... To trzeba to robić. Tu sobie patyczki zrobię. I teraz wiem, trzeba zrobić tą furtkę. I dobrze zrobiłem. I trzeba iść po smycze. Smycz przynajmniej jedną, bo tamta druga będzie szła za nią. Dobra. A czemu będzie szła za nią? Ponieważ one się trzymią razem, zobaczcie. Idziemy, alpaki. Moje piękne, kochane alpaki. Dobra, tutaj wam poświetlam. No jest spoko lamy, co nie? No chyba spoko jest dla nich. Dobra, to więc tamtą mogę sobie yy, zakleić. Tu, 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 tu. Żeby to tak brzydko nie wyglądało. Tutaj też. O, tutaj jeszcze trzeba tak trzeba. No i gitara. Nic nie było widać, że tam coś było. To więc sobie to odłożę. I ogólnie pójdziemy sobie pozwiedzać trochę mapy. Yy...
O, konie. Trzy nawet. Ale no, przykro mi konie. Ja nie mam siodła, nie mam smyczy i nie mam jak was zabrać. Ale za niedługo przybędę, spokojnie. Ja już wróciłem do domu i tak sobie wtedy chodziłem, chodziłem i nie umiałem znaleźć świątyni. Aż w końcu stwierdziłem, że to nie ma sensu i wróciłem sobie do domu i akurat była noc i poszłem spać. I chciałbym wam pokazać, że tutaj, o, tutaj będę chciał się wybudować, bo tutaj jest takie proste miejsce, proste, równe, równe miejsce, taka polana tu jest taka fajna, dużo miejsca i tutaj będę chciał swój domek wybudować. Ale nie będę was zanudzać tym na odcinku, więc wybuduję sobie, jak będę miał wolny czas, to sobie wybuduję tutaj domek. I to tyle chciałem wam powiedzieć. Ale nie no, jestem zadowolony z tej kopalni, naprawdę. Jakże mnie ładnie ozdobił. I to będzie na tyle w tym odcinku. Przepraszam was, że jest tak krótki, ale następny będzie na pewno dłuższy. No ja zachęcam do zostawienia łapeczki w górę pod tym odcinkiem i zachęcam też do subskrybowania tego kanału. Widzimy się w następnym odcinku, a ja wam życzę miłego dnia czy tam wieczora. Trzymajcie się, cześć!
Take my mind will break. Will it break? Can I take? Can I be your superhero? Superhero.